Skąd prosie zmierza, powiedz mi Janusz, powiedz mi Janusz, rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Ryjek swój różowy wpycha w ziemię tak, wpycha w ziemię tak, bo to trzoda chlewna zwinna niczym zebra, lubi truflów smak, lubi truflów smak. <laughs>
Brawo, brawo!
Bardzo dobrze.
No comments.
Bardzo dobrze.
Hejt już pewnie leci w moją stronę, tak więc...
Bardzo dobrze.
Skąd prosie zmierza, powiedz mi Janusz, powiedz mi Janusz, rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Ryjek swój różowy wpycha w ziemię tak, wpycha w ziemię tak, bo to trzoda chlewna zwinna niczym zebra, lubi truflów smak, lubi truflów smak. <laughs>
Bardzo dobrze.
Brawo, brawo!
No comments.
Bardzo dobrze.
Hejt już pewnie leci w moją stronę, tak więc...
Bardzo dobrze.
Skąd prosie zmierza, powiedz mi Janusz, powiedz mi Janusz, rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Rusza swe raciczki jak zwiewne trzewiczki i pomyka tu, i pomyka tu. Ryjek swój różowy wpycha w ziemię tak, wpycha w ziemię tak, bo to trzoda chlewna zwinna niczym zebra, lubi truflów smak, lubi truflów smak. <laughs>
Bardzo dobrze.
Brawo, brawo!
No comments.
Bardzo dobrze.
Hejt już pewnie leci w moją stronę, tak więc...
Bardzo dobrze.